W Lubieni otwarto nowoczesny i przestronny klub seniora. Miejsce spotkań i integracji mieszkańców zmieniło się nie do poznania.
Oj, super, zaskoczona jestem. Weszłam, to nie wiedziałam, gdzie się kierować.
Cudownie, no jeszcze nie obejrzałam wszystkiego, ale widzę, że już strasznie pięknie.
Bardzo cieszy nas wszystkich, dlatego że ściany tu wyglądały strasznie, a teraz ten remont no pięknie, wygląda pięknie i możemy właśnie, będą mieli spotykać się gdzie seniorzy, możemy robić różne imprezy.
Na potrzeby seniorów zagospodarowano budynek po byłej świetlicy wiejskiej, który gruntownie wyremontowano. Aktualnie na terenie gminy to już drugi klub seniora.
Budynek jest po przebudowie. Powstało miejsce, sala spotkań, która może w każdej chwili służyć jako jadalnia. Powstały sanitariaty, powstało miejsce do fizjoterapii i kolejnym tutaj krokiem będzie projekt, w którym otrzymamy środki na funkcjonowanie tego klubu.
Mamy coraz bardziej starzejące się społeczeństwo, wymagające wsparcia opieki. Młode osoby jadą do pracy, osoby starsze zostają w domu i gdzie? Więc właśnie w miejscu takim jak klub seniora powinny się spotykać, aby to przebywanie w dniach wolnych od pracy, kiedy osoby pozostają same w domu, mogły spędzać godnie wśród znajomych.
Seniorzy z Lubieni należą do niezwykle zdolnych i aktywnych. Spotykają się nawet kilka razy w tygodniu, by wyjść z domu, spędzić wspólnie czas i zrobić coś pożytecznego.
Robimy na szydełku, na drutach różne wianki okazyjne, stroiki, no co tam, komu się tam. Także no zajęcia są. Jest fajnie. Przede wszystkim jest to dobre, że można się spotkać, porozmawiać, pośmiać się.
Jesteśmy raczej zaufaną grupą. <laughs> No, może więcej teraz przyjdzie. Było dosyć, ale może więcej przyjdzie <laughs> teraz ludzi.
Samo otoczenie tej świetlicy, tego klubu jest piękne, że można latem wyjść i tam też po prostu robić różne imprezy. Ja gratuluję wszystkim takiego miejsca, jak jest w Lubieniach. A jeszcze raz dziękuję i pani wójt, i pani radnej, i wszystkim ludziom dobrej woli z naszej gminy.
Koszt inwestycji wyniósł 276 tysięcy złotych, z czego 200 tysięcy to dotacja z rządowego programu Senior Plus, a 76 tysięcy złotych to wkład gminy Popielów.